Mariusz Kamiński przewieziony do radomskiego aresztu. Poznaliśmy ranking perspektyw. Duży awans elektronika. Trwa budowa trzech bloków przy ulicy Stasieckiego w Radomiu. Większość mieszkań jest już sprzedana. Dzień dobry, Milena Majewska, zapraszam na informacje. Do aresztu śledczego w Radomiu trafił Mariusz Kamiński. Były poseł Prawa i Sprawiedliwości został skazany prawomocnym wyrokiem na dwa lata więzienia w związku z tak zwaną aferą gruntową. Z kontrolą poselską do radomskiego więzienia udali się posłowie Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Sellin i Jerzy Polaczek.
W czwartek, jedenastego stycznia, pojawiły się informacje o tym, że Mariusz Kamiński został umieszczony w areszcie śledczym w Radomiu. Placówka w naszym mieście została wybrana ze względu na więzienny szpital, który się w niej znajduje. Z kontrolą poselską do radomskiego aresztu udali się Jarosław Sellin i Jerzy Polaczek.
Były minister Mariusz Kamiński przebywa w tym areszcie, przebywa w celi e, szpitalnej, bo podjął decyzję o strajku głodowym.
Posłowie Prawa i Sprawiedliwości złożyli wniosek do kierownictwa aresztu śledczego o udostępnienie dokumentów, na podstawie których podjęto decyzję o przetransportowaniu Mariusza Kamińskiego do placówki na terenie innego miasta.
Otrzymaliśmy obietnicę, że otrzymamy tak, tak w ciągu czternastu dni taką odpowiedź na piśmie. Mam nadzieję, że zobaczy, zobaczymy te dokumenty i zobaczymy, kto się pod nimi podpisał.
Na ten moment nie jest wiadomo, czy areszt śledczy w Radomiu będzie docelowym miejscem, w którym będzie przebywał były poseł Prawa i Sprawiedliwości.
Kategoria, którą zakwalifikowano Mariusza Kamińskiego, to jest P jeden Z, czyli osoba, która, e, która jest po raz pierwszy osadzona w areszcie czy też w więzieniu.
Jak zapowiadają posłowie Prawa i Sprawiedliwości, będą oni podejmowali działania, aby osadzony mógł wrócić na salę sejmową.
Jest to sytuacja niespotykana w cywilizowanych państwach, zwłaszcza w państwach europejskich, aby po tych decyzjach prawomocnych prezydenta Sądu Najwyższego osoba z immunitetem przebywała na terenie aresztu śledczego w Radomiu.
Jak udało nam się dowiedzieć, Mariusz Kamiński znajduje się w jednoosobowej celi szpitalnej w areszcie śledczym w Radomiu. Aktualnie skazany kontynuuje również strajk głodowy. Przypomnijmy, Mariusz Kamiński i Maciej Wąsik zostali aresztowani we wtorek dziewiątego stycznia i do tej pory przebywali na terenie aresztu śledczego Warszawa-Grochów. Na popołudniowej konferencji prezydent Andrzej Duda poinformował, że będzie wszczęte postępowanie ułaskawieniowe.
Czternaste miejsce Zespołu Szkół Elektronicznych i sześćdziesiąta ósma pozycja Kochanowskiego to najlepsze radomskie szkoły w rankingu miesięcznika Perspektywy.
W przypadku Liceum Kochanowskiego oznacza to spadek z pięćdziesiątego piątego miejsca. Elektronik awansował z pięćdziesiątej drugiej pozycji. Spośród radomskich liceów wysokie miejsca zajmują także Chałubiński sto trzydzieste siódme miejsce oraz Kopernik dwieście sześćdziesiąte pierwsze. Duży awans zanotowało trzecie liceum imienia Dionizego Czachowskiego z pięćset dwudziestego pierwszego miejsca na trzysta siedemdziesiąte siódme. Wśród techników ze szkół w regionie radomskim wysokie miejsce zajęło także technikum imienia Korpusu Ochrony Pogranicza w Szydłowcu, które znalazło się na sto siedemdziesiątym ósmym miejscu.
Trwa budowa trzech bloków przy ulicy Stasieckiego w Radomiu. Inwestorem jest miejska spółka Administrator. Większość mieszkań jest już sprzedana.
Budynki powstają nieopodal zalewu na Borkach na ulicy Stasieckiego. W pierwszym etapie powstaną trzy bloki pięciokondygnacyjne, co łącznie da osiemdziesiąt mieszkań, a w drugim dwa, pięcio- i sześciokondygnacyjne. Da to kolejne sześćdziesiąt mieszkań. Oprócz tego będzie też plac zabaw, a także miejsca postojowe. Obecnie trwają prace związane z instalacjami wewnątrz budynku. Mimo tego, że bloki nie są jeszcze gotowe, to i tak już ponad siedemdziesiąt procent mieszkań jest sprzedanych. Pierwsi mieszkańcy mają odebrać klucze do swoich nowych mieszkań w lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Nieco wcześniej, bo w marcu mają zakończyć się prace budowlane. Spółka ma w planach kolejne inwestycje. Pierwsza z nich to drugi etap budowy bloków na Borkach, w ramach którego powstaną dwa budynki. Rozpocznie się jesienią tego roku lub wiosną przyszłego roku. W sumie w ramach projektu Apartamenty Nowe Borki powstanie sto czterdzieści mieszkań o wysokim standardzie.
We wtorek dziewiątego stycznia odbył się wernisaż dorocznej wystawy Radomskiego Towarzystwa Fotograficznego. Zaprezentowane prace to zbiór zdjęć z minionego roku w wykonaniu członków towarzystwa.
Radomskie Towarzystwo Fotograficzne istnieje już od ponad sześćdziesięciu lat. Głównym celem działalności stowarzyszenia jest nabywanie wiedzy i rozwijanie umiejętności fotograficznych przez wszystkie zainteresowane osoby.
Fotografii jest czterdzieści cztery. Każdy z autorów miał prawo pokazać jedną fotografię.
W tym roku swoje prace przedstawiła połowa członków stowarzyszenia. Ekspozycja zaprezentowana przez Radomskie Towarzystwo Fotograficzne to zbiór zdjęć, które przedstawiają głównie naturę w różnorodny i indywidualny sposób.
Jest wiele takich fotografii, które nie są takimi przełożeniami jeden do jednego otaczającej nas rzeczywistości.
Jak podkreśla prezes, Radomskie Towarzystwo Fotograficzne otwarte jest dla wszystkich miłośników fotografii.
Każdy może przyjść, nie każdy musi się zapisywać. Każdy może przyjść, posłuchać, porozmawiać, pospierać się na temat fotografii.
Wystawa doroczna Radomskiego Towarzystwa Fotograficznego znajduje się w Łaźni przy ulicy Żeromskiego pięćdziesiąt sześć. Prace fotograficzne będzie można oglądać do dwudziestego szóstego stycznia bieżącego roku.
Na dziś to już wszystko. Zapraszam jeszcze na sport i prognozę pogody. Do zobaczenia.